Cześć, chciałem wam powiedzieć o zrzędach i marudach. Pewnie nieraz mieliście z tym do czynienia. Takie osoby potrafią tak uprzykrzyć życie, tak cię potrafią wymęczyć. Może przyjść taki moment, że będziesz miał wszystkiego dosyć. Tak narzekają na swoje osobiste życie. Na pewno nieraz żeście się z tym spotkali, ale co jest gorsze, jeśli osoba ma jakieś problemy, ona nie rozwiąże tych problemów, tylko bez przerwy narzeka, narzeka i narzeka. I może przyjść u ciebie taki kres, że tego po prostu nie wytrzymasz, będziesz miał dość. Tu muszę się wypowiedzieć na temat kobiet, bo dotyczy to teraz tematu kobiet. Panuje jakiś stereotyp, że kobieta musi się wygadać, pożalić, wszystko powiedzieć i nieważne jak ty się czujesz, co ty odczuwasz, kobieta musi się wygadać, musi się wyżalić, bo ona tego potrzebuje. Każdy ma swoje jakieś tam potrzeby, ale są pewne granice. Każdy ma swoją wytrzymałość psychiczną, emocjonalną, a jeśli widzisz, że nie zdaje to rezultatu, tylko przychodzi osoba, która będzie ci bez przerwy narzekać, bez przerwy będzie ci mówić o tym samym, w końcu dasz sobie spokój, bo wiesz, że takiej osobie nie pomożesz. Tu muszę was też uprzedzić, kiedy taką osobę odrzucicie, powiecie, że nie chcecie już o tym rozmawiać, ta osoba bardzo się na was pogniewa. Może was przez to bardzo nie lubić. Cały czas gadasz o tym samym problemie, cały czas zrzędzisz i marudzisz. To bardzo mi przykro, ale nie będziesz mnie obciążać swoimi problemami. Mam również swoje problemy, swoje życie. Na twoje problemy jest rozwiązanie, więc tutaj musisz to zmienić, żebyś miała lepiej. Tu będziesz widział, czy widziała reakcję danej osoby, jak zareaguje. Przeważnie jest to złość, agresja, może być atak na ciebie, że ty nic nie rozumiesz, może wyjść, trzasnąć drzwiami, mogą reakcje być różne. Tu mnie też ciekawią takie zachowania. Czasem nawet nie mogę tego zrozumieć, bo dajesz rozwiązanie, jest rozwiązanie problemu, a osoba dalej ma do ciebie pretensje, dalej się broni, dalej wraca do tego, co było i wraca do punktu wyjścia, zacznie ci dalej marudzić, dalej ci zrzędzić, ale swojej sytuacji życiowej nie zmieni. To mi czasem ciężko zrozumieć, dlaczego u tych osób są takie mechanizmy obronne. Dajesz rozwiązanie, życie będzie lepsze, a ta osoba zaciekle się dalej broni. Ciężko mi to zrozumieć i nie chcę zmienić swojej sytuacji i zostaję w tym, w czym jest. Nie dość, że się jeszcze obrazi na ciebie, pogniewa, będzie ci obrabiać tyłek wokoło, że jaka ty jesteś niedobra, niedobry. To jest ciekawy mechanizm. W społeczeństwie możecie się z tym wiele razy spotkać, że nie pomożecie takim osobom, co tej zmiany po prostu nie chcą. Nie wiem, co to za mechanizmy działają, że tak po prostu jest. Opowiem wam jedno takie zdarzenie. Kiedyś jeszcze jak chodziłem na terapię, pani psycholog mi powiedziała taką historię. Miała takiego pacjenta, który opowiadał jej, że jego żona cały czas bez przerwy narzekała na pracę, że szef ją mobbinguje, nad nią się znęca, ma wygórowane wymagania i w ogóle dużo takich niedobrych rzeczy mówiła o swoim szefie. Pracownicy są niedobrzy, jeden czy z drugim pracownikiem jej dokucza bez przerwy, że ciągle są jakieś tam pretensje, że wypłata jest za mała, że nie dostała premii. Szuka wszystkich problemów, jakie tylko są możliwe. No, mąż dużo nie czekając, jak widzi, że są takie problemy w pracy, to zaczął szukać nowej pracy, pogadał ze znajomymi, znalazł jej pracę, powiedział, że będzie miała fajną pracę, tam będzie spokój i tak dalej, a ta żona do niego z awanturą, że ona żadnej pracy nie zmieni, że ona ma tam dobrze, że tam nie ma żadnych problemów, wszystko zaczęła wypierać, że żadnych tam problemów nie ma. No to ten mąż się bardzo zdenerwował na to. Ponoć nie brał w ogóle pod uwagę jej problemów, bo wiedział, że tylko chce sobie pogadać. Kobieta sobie tylko zrządziła, chciała sobie pogadać. Z mojego punktu widzenia zawsze też posłucham, jeśli ma dana osoba problem, ale jeśli cały czas mi będzie tak zrzędzić, marudzić, to w końcu wcześniej czy później to cię tak zamęczy, tak cię wymęczy, że będziesz miał serdecznie dość. Lub zejdziesz na poziom tej osoby i będziecie razem tak narzekać, większość twoich znajomych może się od ciebie oddalić. Dlatego też uważajcie na to, bo taka osoba potrafi wyssać z siebie całą energię, będziesz nie do życia, możesz nawet mieć stany depresyjne, bo będziesz miała czy miał przez taką osobę dosyć. Taka osoba w ogóle sytuacji swojej nie zmieni, będzie dalej marudzić, jakakolwiek pomoc dla niej będzie bezużyteczna. Dlatego zostaje na koniec powiedzieć, słuchaj, ja już ci dałem rozwiązanie, dałem ci rozwiązanie, wiesz już co zrobić, jak skorzystać z tej pomocy, resztę zostawiam już tobie, a ja na ten moment nie chcę tego słuchać. Opowiesz mi, jak rozwiążesz ten problem, zmienisz swoją sytuację. Pogadamy wtedy, jak ci poszło, jak ci się ułożyło i pogadamy o twojej radości, jak ci się udało to wszystko zmienić. Jeszcze dodam tutaj, jakiekolwiek rozwiązanie byś nie dał, taka osoba takie będzie miała szybkie wymówki, tak szybko będzie się wypowiadać na dany temat. W sumie to każdy z nas to ma i tak szybko wypowiada się, taką wymówkę sobie stworzy. Człowiek czasem jest tak zaskoczony, że nawet jakbyś pozamykał wszystkie drzwi, to i tak jakieś okno do wyjścia znajdzie. A jak wszystkie wyjścia pozamykasz, to możesz być zaatakowany. Spodziewaj się tego. No i wtedy może być akcja i to dość duża, jeśli osoba nie będzie chciała tej sytuacji zmienić. Lęk przed nowym jednak tutaj też mocno oddziałuje i tu trzeba też na to uważać, bo osoba przeważnie atakuje albo po prostu ucieka i nie będzie z tobą już się odzywać. Dlatego wybór później zależy od ciebie. Albo będziesz dalej rozmawiał z tą osobą i będziesz narzekał bez przerwy, lub podetniesz tą relację, mówiąc tej osobie, że jak rozwiążesz problem, to wtedy znów pogadamy. Może się to skończyć później ciszą i ta osoba się więcej do ciebie nie odezwie. Nieraz miałem takie sytuacje i powiem wam, że do dziś niektóre osoby w ogóle się do mnie nie odzywają. Jakby się obraziły na mnie. I dalej pozostały w tym, w czym były. Być może nawet szukają innego słuchacza i z kimś innym sobie tak gada. Bo jak nie może z tobą, to pogada z kimś innym. No i ty już nie jesteś kolegą czy koleżanką. I tak to wszystko się kończy.